Polska przeżywa potężny kryzys wartości i potężny kryzys tożsamości. Dzisiaj wartości chrześcijańskie, wartości katolickie są w Polsce atakowane. Atakowane są kościoły, atakowana jest msza święta, atakowane jest przede wszystkim życie i jego wartość, podważane jest to, co budowało polską tożsamość przez ostatnie tysiąc lat. My jako chrześcijanie musimy wyjść z katakumb, do których zostaliśmy wepchnięci przez lata zniewolenia komunistycznego. Musimy wyjść z nich odważnie, aby zacząć bronić nasz świat wartości, chrześcijański świat wartości. Dzisiaj jako prezes Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin wzywam wszystkich polityków na prawicy, tych, którzy nie zgadzają się z tym, aby zdziczenie, ataki, których doświadczamy na ulicy, stały się normą. Wszystkich tych, którzy nie akceptują barbarzyństwa neomarksistów, lewicy, którzy nie akceptują nowej rewolucji światopoglądowej, która przetacza się walcem przez naszą Polskę. Dziś wzywam ich do tego, abyśmy wzięli wszyscy wspólnie razem udział w projekcie Sejm dwa tysiące dwadzieścia trzy. To projekt, który ma zjednoczyć polityków prawicy, który ma zjednoczyć wszystkich sympatyków Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin do tego, abyśmy w kolejnym parlamencie mieli silną reprezentację chrześcijan, która będzie upominać się o nasze prawa, o nasze wartości, która będzie bezkompromisowo bronić życia od poczęcia do naturalnej śmierci, która będzie bezkompromisowo bronić rodziny, która będzie bezkompromisowo bronić małżeństwa, rozumianego jako związek kobiety i mężczyzny. To wszystko da się osiągnąć. Potrzebna jest tylko jedność i większe zaangażowanie. Nie bądźmy bierni. Zbudujmy projekt Sejm dwa tysiące dwadzieścia trzy dla naszych dzieci, dla przyszłych pokoleń, dla Polski, aby przetrwała.
Popieram Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin, bo broni Kościoła i buduje go.